Dzień dobry, nazywam się Iza Podlaska i przedstawię Państwu aurę tygodnia astrologiczną na dni od 14 do 20 października 2019 roku. W tym tygodniu będziemy się spieszyć, ale nie aż tak jak w poprzednim i nastroje po zeszłotygodniowej pełni troszeczkę opadną, aczkolwiek poniedziałek i wtorek nie jest to najlepszy dzień do załatwiania trudnych spraw. W poniedziałek kwadratura Słońca z Plutonem już od rana między 9 a 10 skłoni nas do szybkiego przeorganizowania się, ale też będziemy musieli od rana wykonywać dosyć trudne zadania, więc jeżeli chcemy zrobić coś nowego, zostawmy to bardziej na popołudnie. W ogóle w poniedziałek najlepsze godziny są dopiero po godzinie 18:23, kiedy Księżyc już przejdzie do znaku Byka i będziemy o wiele spokojniejsi i ludzie też bardziej wyrozumiali. Wtorek Księżyc cały czas w znaku Byka sprzyja załatwianiu spraw finansowych, aczkolwiek poranne godziny, szczególnie do godziny 11, mogą być troszeczkę nerwowe, albo my możemy zbyt optymistycznie oszacować jakieś swoje sprawy finansowe. Szczególnie między 10 a 11 unikajmy podpisywania jakichś ważnych umów czy spraw związanych z pieniędzmi, bo opozycja Księżyca z Wenus może skłaniać nas z jednej strony do zbyt dużej szczodrości, z drugiej strony będziemy zbyt optymistycznie patrzeć na różne finansowe prognozy. Popołudnie bardzo dobre na załatwianie różnych spraw urzędowych, papierowych i też poważne rozmowy. Aż do wieczora, aż do 23 Księżyc w trygonie z Saturnem będzie koił różne trudne sytuacje i pozwalał nam efektywnie zarządzać swoim czasem. W środę bardzo dobry również czas. Księżyc w znaku Byka będzie takim, to jest tak naprawdę najlepszy środa, najlepszy dzień tego tygodnia na załatwianie trudnych i delikatnych spraw. Planety będą też nam sprzyjały. Przez cały dzień Merkury będzie w trygonie z Neptunem, co ułatwi dogadywanie się z ludźmi, a najlepsza pora w ciągu dnia, kiedy sprawy pójdą do przodu i będziemy mogli znaleźć jakichś sojuszników lub ludzi, którzy nam pomogą, to są godziny między 10 a 12 rano, kiedy Księżyc ustawi się w trygonie z Plutonem. Czwartek, zmiana aury. Już nad ranem po czwartej Księżyc opuści znak Byka i wejdzie do znaku Bliźniąt, dlatego jeżeli na czwartek planujecie jakieś spotkania, krótkie podróże czy sprawy związane z nauką czy umowami, to jest bardzo dobry dzień, żeby to właśnie zaplanować. Najbardziej energetyczny czas w ciągu dnia to będzie dopiero wieczór, kiedy Księżyc utworzy trygon z Marsem, ale jego wpływ będziemy czuć pod cały, cały czas. Nie ma jakiejś niekorzystnej godziny, więc czwartek też jest dobry na załatwianie różnych spraw, szczególnie na dogadywanie się z ludźmi.
W piątek cały czas dobra aura spod znaku Bliźniąt. Księżyc w tym znaku może jednak przynieść nam jakieś troszeczkę złudzenia, pomyłki, szczególnie między 11 a 12 rano, kiedy ustawi się w kwadraturze z Neptunem. Po południu bardzo dobra aura towarzyska, ale też różne sprawy finansowe w popołudniu warto w piątek załatwiać, bo Księżyc aż do godziny mniej więcej 20 będzie w opozycji z Jowiszem. To jest bardzo harmonijna, dobry układ na tego typu sprawy. W sobotę i w niedzielę będziemy troszeczkę zajęci sprawami rodzinnymi. Księżyc w sobotę już od wczesnego popołudnia będzie w znaku Raka, więc bardziej będziemy sprawdzać jakieś rzeczy związane z rodziną, z bliskimi, ale mimo wszystko wieczór bardzo rozrywkowy, bardzo urozmaicony za sprawą sekstylu Księżyca z Uranem, która będzie między 21 a 22. W niedzielę też dobry układ planet, nie ma tak naprawdę jakichś niekorzystnych aspektów. Musimy tylko uważać, jeżeli ktoś w niedzielę rano zamierza szybko jeździć samochodem, między 7 a 8, dosyć taki wypadkowy, napięciowy aspekt, Księżyc w kwadraturze z Marsem. Wtedy trzeba uważać, ale poza tym bardzo dobre aspekty. Między 15 a 16 unikajmy też trudnych rozmów rodzinnych, bo opozycja Księżyca z Saturnem sprawi, że ktoś może się obrazić albo źle zrozumieć nasze słowa. Poza tym bardzo dobry dzień. Dziękuję za uwagę, życzę wszystkim udanego tygodnia. Zapraszam też po więcej prognoz i filmików na nasz kanał na YouTubie CzaryOnline.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!